Ze mną jest Andrzej Pluta. Przede wszystkim gratuluję tego utrzymania. No i zapytam, jak się miewasz? Czy nos już w lepszej formie po tym ostatnim starcie w Zielonej Górze?
Dziękuję, dziękuję. Coraz, jest coraz lepiej. E, przyzwyczajam się powoli do grania z maską, e, ale najbardziej cieszy i daje taką motywację właśnie ten mecz, e, że dzisiaj wygraliśmy, dlatego cieszę się i mam nadzieję, że jak najszybciej e, będę mógł grać bez tej maski.
Przyzwyczajasz się do grania w masce, no wygląda na to, że może ci jej brakowało przez ostatnie spotkania, skoro nagle wróciła znowu ta skuteczność. To był bardzo ważny mecz i wy wytrzymaliście te momenty, kiedy Sokół gonił, kiedy tam próbował jeszcze coś wyrwać. Byliście na to przygotowani, że właśnie tak to spotkanie może wyglądać?
Tak jest, wiedzieliśmy od samego początku, że e, to będzie naprawdę ciężkie spotkanie, tym bardziej tutaj, gdzie ta atmosfera jest e, no, bardzo taka ciężka. E, ale wielkie gratulacje dla naszej drużyny, bo tak jak pani teraz powiedziała, w ciężkich momentach poradziliśmy sobie, e, nie do, może nie spanikowaliśmy do końca, więc e, cieszy bardzo to zwycięstwo i, i, no i tyle.
W zasadzie no, jeszcze musicie dograć ten sezon, ale to utrzymanie już jest pewne, więc czy ty jesteś w stanie już tak na razie tak jeszcze grając, ale już ocenić trochę, jak ten sezon dla ciebie wyglądał, no bo to były chyba trudne rozgrywki, te kontuzje, cały czas coś ci się, coś ci się działo, musiałeś grać z dużymi, dużymi trudnościami, prawda?
Znaczy jeszcze ta sezon jeszcze się nie skończył, dlatego chcę teraz dograć jak najlepiej e, do końca sezonu, wygrać jak najwięcej spotkań. Później po sezonie będę mógł usia- usiąść i, i tak naprawdę e, stwierdzić, jak ten sezon dla mnie minął. Na razie się cieszę ze zwycięstwa i nic, tylko do przodu.
Bardzo dziękuję, no i życzę udanej drogi do domu, która trochę pewnie potrwa, a my wracamy do naszych komentatorów.